Dzień dobry, drodzy Państwo, witam w kolejnym odcinku programu I T Biznes. Nazywam się Paweł Pilarczyk. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym zacząć od potężnego wycieku danych. Kolejny wyciek danych, z którym mamy do czynienia. Tym razem wyciek danych z Facebooka. Na jednym z forów internetowych ukazała się baza danych, która zawiera pięćset milionów wpisów, a w zasadzie dane na temat pięciuset milionów internautów czy, czy użytkowników Facebooka. Te dane zawierają takie informacje jak imiona, nazwiska, adresy e-mail, numery telefonów, datę urodzenia czy przybliżone miejsca zamieszkania. Dane nie są co prawda najświeższe, pochodzą z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy w Facebooku pojawił się błąd, który doprowadził właśnie do tego wycieku. Błąd został załatany, ale dane zostały przechwycone przez, przez cyberprzestępców. Przez ten czas, czyli przez ostatnie dwa lata, te dane gdzieś trzymali w ukryciu, a teraz dane zostały udostępnione całkowicie za darmo. Może je pobrać każdy zainteresowany. W bazie spośród tych pięciuset milionów użytkowników dwa i pół miliony, miliona rekordów to rekordy dotyczące użytkowników z Polski. W tym w dwudziestu dwóch tysiącach przypadków znajdują się również adresy e-mail. W pozostałych danych nie ma tego adresu e-mail, są inne dane osobowe, takie jak właśnie chociażby numer telefonu, czy pozostałe dane typu data urodzenia, czy adres zamieszkania. Czyli pozostałe takie dane nie są kompletne, ale również są użyteczne dla potencjalnych cyberprzestępców. Baza danych została udostępniona za darmo na forum internetowym, na którym często dochodzi do tego typu wycieków i każdy może sobie taką bazę potencjalnie pobrać. Ona co prawda nie zawiera haseł, tam są tylko i wyłącznie dane, o których wspomniałem wcześniej, haseł nie ma, ale te dane już są wystarczające dla cyberprzestępców do tego, żeby przeprowadzali oni chociażby ataki typu phishing, czyli ataki, które będą przeprowadzane na albo adresy e-mail, albo numery telefonów. Przestępcy mogą wysyłać różne informacje, znając imiona, nazwiska, datę urodzenia, mogą się na te dane powoływać i mogą potencjalnie starać się oszukiwać odbiorców tego typu wiadomości. Ale dysponując tymi danymi, które są w tej bazie, mogą również próbować zaciągnąć pożyczki, a w niektórych przypadkach będą starali się na przykład odgadnąć hasła do naszych kont. Troy Hunt, czyli właściciel popularnego serwisu Have I Been Pwned, wgrał do niego całą omawianą bazę i można w tym, na jego serwisie, właśnie na tym Have I Been Pwned, można sprawdzić, czy nasze dane tam się znajdują, czy, czy nasze konto e-mailowe znajduje się również w tej bazie. Na razie wyszukiwać można jedynie po adresie e-mail, czyli możemy sprawdzić, czy jesteśmy jednym z tych dwudziestu dwóch tysięcy nieszczęśników, którego dane zostały właśnie zamieszczone w tej bazie. Ale Troy Hunt już zapowiedział, że modyfikuje również swój system tak, żeby można było wyszukiwać swoje dane również po numerze telefonu.
Natomiast warto skorzystać z tego serwisu, nawet jeżeli nie jesteśmy pewni, czy akurat znalazły się tam nasze dane z Facebooka, nawet jeżeli nie korzystamy z Facebooka, ponieważ jest, ponieważ jest to serwis, który gromadzi informacje na temat wszystkich wycieków ogólnie. Czyli jeżeli podejrzewamy, że nasze dane mogły, mogły wyciec z jakiegokolwiek innego serwisu, warto wpisać w tym serwisie Have I Been Pwned. Umieścimy adres do tego serwisu na belce na dole. Warto na tej stronie wpisać nasz adres e-mail i zobaczyć, czy potencjalnie został ten adres nasz przechwycony przez cyberprzestępców. Ale jak zwykle, to co często powtarzam, jeżeli mamy skomplikowane hasło do naszych kont, jeżeli to hasło jest hasłem składającym się z losowych liter i znaków, jeżeli stosujemy różne hasła w różnych serwisach, to raczej nie powinniśmy się obawiać tego, że ktokolwiek się będzie włamie na nasze hasło, na nasze konto. Chyba że oczywiście akurat byliśmy, czyli nasze konto zostało, wyciekło akurat konto z konkretnego serwisu, do którego również wyciekło nasze hasło, wówczas natychmiast powinniśmy takie hasło oczywiście zmienić. Ale przypominam, że bardzo istotne jest to, żebyśmy w różnych serwisach stosowali różne hasła, hasła składające się z losowych znaków, czyli nie hasła słownikowe. I używajmy menedżera haseł do tego, żeby te hasła zapamiętać. Ja kiedyś polecałem taki menedżer, który się nazywa LastPass, ale ostatnie zmiany w tym programie doprowadziły do tego, że stał się on o wiele mniej praktyczny, zwłaszcza w tej wersji darmowej. I teraz polecam takiego menedżera haseł, który się nazywa Bitwarden. Więc używajmy tego menedżera haseł i tam, tam przechowujmy nasze hasła. Ale oprócz tego, że, że dbajmy o te nasze hasła, staramy się w, te, w tej chwili po tym wycieku danych z Facebooka bardzo uważać na to, żeby, żeby nie dać się złapać na tak zwany atak phishingowy. Czyli jeżeli dostaniemy wiadomość od jakiejś nieznanej nam osoby, zwłaszcza jeżeli do tej wiadomości będzie załączony jakiś dziwny link albo załączony plik, sprawdźmy dokładnie, kim jest nadawca, czy jest to osoba, która jest naszym potencjalnym partnerem biznesowym, czy jest to jakiś nasz znajomy. Jeżeli nie jest to osoba, która, która jest z tej listy, czyli nie jest to ani nasz znajomy, ani potencjalny partner biznesowy, musimy bardzo być ostrożni i pamiętajmy, żeby nigdy, ale to przenigdy nie otwierać załączników wykonywalnych, czyli takich, które mają na, najczęściej po prostu rozszerzenie exe. Ponieważ tego typu pliki mogą po prostu zawierać szkodliwe oprogramowanie. Teraz najczęstszym typem ataku to jest atak typu ransomware, czyli po uruchomieniu tego, tego programu wszystkie dane na naszym komputerze zostaną zaszyfrowane i żeby te dane odszyfrować, musimy potencjalnie wpłacić przestępcom okup, ale to również nie gwarantuje, że te dane nasze zostaną odszyfrowane, więc po prostu bądźmy bardzo ostrożni. W moim programie już kilkukrotnie wspominałem o tak zwanym podatku cyfrowym. Jest to podatek, który nakładają niektóre państwa na technologicznych gigantów, głównie chodzi oczywiście o firmy amerykańskie. Podatek cyfrowy w założeniu ma polegać na pobieraniu podatku od przychodów, które te firmy osiągają na terenie państw, w którym działają. Ponieważ przykładowo na przykład takie firmy jak Google, Facebook czy Netflix, które świadczą różne usługi internautom, Sprzedają swoje usługi na terenie chociażby Polski, ale podatki już odprowadzają na terenie takich krajów, gdzie jest im to najbardziej opłacalne. Na terenie krajów, które po prostu mają naj-, najlepsze warunki fiskalne, to jest na przykład Cypr. Podatek cyfrowy funkcjonuje już w wielu krajach Europy, na przykład w Wielkiej Brytanii, Francji czy Austrii, ale także po, poza Europą w Turcji, Indiach czy Indonezji. Ale także Polska pracuje nad wprowadzeniem podobnego podatku. O tym, o takich planach już wielokrotnie wspominał premier Mateusz Morawiecki, że zamierza obłożyć podatkiem cyfrowym amerykańskie korporacje. Amerykanie jednak nie zamierzają siedzieć bezczynnie i zamierzają za-, zareagować odwetowo na tego typu plany wprowadzenia podatków. Jeszcze w ubiegłym roku Donald Trump stwierdził, że nie będzie akceptował, jak to sam określił, nieuczciwych praktyk, nieuczciwych rozwiązań fiskalnych wprowadzonych przez wiele państw europejskich i nie tylko wobec firm amerykańskich. I żeby ochronić przychody amerykańskich spółek, zapowiedział wprowadzenie podatków, czy a konkretnie ceł, na produkty importowane z, z państw, które, które właśnie objęły, czy, które obie, objęły amerykańskie firmy podatkiem cyfrowym. Właśnie rozpoczęto już konkretne prace nad wprowadzeniem takich ceł. Mają one sięgać nawet dwudziestu pięciu procent wartości produktów, które są importowane chociażby ze wspomnianej przeze mnie Austrii czy Włoch. Według wyliczeń amerykańskiego Biura Przedstawicielstwa Handlowego, czyli U S Trade Representative, przychody z tego podatku wyniosą około miliarda dolarów rocznie, czyli praktycznie zrównoważą przychody państw, które nakładają podatek cyfrowy na, na korporacje I T. Rozwiązaniem konfliktu może być tylko i wyłącznie opracowanie wspólne opodatkowania przy współpracy przy Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, czyli O E C D. Ta organizacja już pracuje nad wprowadzeniem takiego opodatkowania na terenie Europy. To miało być wspólne opodatkowanie obowiązujące wszystkie kraje europejskie, ale niestety te prace trwają bardzo długo, w związku z czym niektóre kraje samodzielnie decydują się na wprowadzenie podatku cyfrowego i właśnie z tymi krajami będą teraz walczyć Amerykanie. Firma L G podjęła decyzję o ostatecznym zrezygnowaniu z produkcji smartfonów. L G produkowała smartfony, a wcześniej jeszcze telefony komórkowe już od bardzo wielu lat i urządzenia cieszyły się bardzo dużą popularnością w Polsce. Tak naprawdę każdy z nas albo miał telefon L G, albo smartfona L G, albo ma przynajmniej kilku znajomych, którzy z tego typu telefonów korzystali. Moja mama na przykład skorzystała ze smartfona L G jeszcze do ubiegłego, ubiegłego roku, ale uległ on uszkodzeniu i ponieważ telefon był po gwarancji, więc już go nie naprawiała, tylko zmieniła na urządzenie innej firmy. Smartfony L G były pod bardzo wieloma względami bardzo innowacyjnymi urządzeniami. Wśród takich wyjątkowych urządzeń możemy wymienić na przykład smartfon L G G Flex, który miał wygięty ekran. Ten telefon dużo wygodniej się przykładało do twarzy, ponieważ on był taki w kształcie banana, więc dużo wygodniej się na nim rozmawiało, ale także zdaniem L G Teoretycznie wygodniej się go używało. Te, te akurat użytkownicy się niekoniecznie z tym zgadzali, ten telefon nigdy rynku nie zawojował, ale inne rozwiązanie zawojowało rynek, czyli smartfony o proporcjach ekranu osiemnaście na dziewięć i L G było jednym z pierwszych producentów, który wprowadził tego typu rozwiązania na rynku, czyli smartfony z takim właśnie długim, podłużnym, prostokątnym ekranem, a nie o tych proporcjach bardziej zbliżonych do kwadratu. I te smartfony również miały bardzo wąskie ramki wokół wyświetlacza, nie miały na przykład przycisków pod ekranem, żeby właśnie zmniejszyć ramki wokół wyświetlacza. Jednym z ostatnich smartfonów takich bardzo innowacyjnych L G był model L G Wing. Był to telefon, który był wyposażony w dwa wyświetlacze. Wyświetlacze były dość ciekawie skonstruowane, ponieważ gdy tutaj ja akurat mam tablet w dłoni, on oczywiście, oczywiście jest duży, ale wyobraźmy sobie, że tutaj mamy telefon i teraz ten telefon składa się z dwóch telefonów nałożonych na siebie. Jeden z telefonów przekręcamy, także on staje tutaj poprzecznie i wtedy mamy jeden ekran poziomo, jeden ekran pionowo. To było takie rozwiązanie, że tutaj mogliśmy na przykład jakiś mieć edytor tekstów, a tutaj na tym dolnym ekranie wyświetlaliśmy sobie jakieś klawiaturę chociażby, czy jakieś dodatkowe informacje, więc było to bardzo ciekawe rozwiązanie. Nadal jest jeszcze to rozwiązanie dostępne w sklepach, kosztuje co prawda bardzo duże pieniądze, ale jest to chyba taki ostatni innowacyjny telefon z L G na rynku. Niestety konkurencja na rynku smartfonów jest bardzo duża i L G okazało się, że mimo tego innowacyjnego podejścia i mimo kilku różnych prób ratowania tego biznesu, nigdy nie udało się uzyskać jakiegoś, jakiejś większej popularności. Firma w ubiegłym roku miała zaledwie dwa procent udziału rynkowego i jej dział smartfonów przynosił straty już od dwa tysiące piętnastego roku. W zeszłym roku te, te straty przekroczyły cztery przecinek cztery miliarda dolarów. Więc mimo tych różnych prób, które firma podejmowała, nie udało się z tym nic zrobić, nie udało się zrezygnować na przykład z telefonów prostszych i skoncentrować się tylko i wyłącznie na tych telefonach flagowych i firma musiała się zdecydować na porzucenie całkowite smartfonów. W tej chwili L G zapowiedziało, że sko-, że skoncentruje się na produkowaniu urządzeń internetu rzeczy, in-, urządzeń robotyki, automatyki domowej, a także komponentów do samochodów elektrycznych. Zapowiedziano również, że pracownicy pracujący w dziale smartfonowym L G znajdą zatrudnienie w innych działach L G, a tymczasem sam dział smartfonowy prawdopodobnie trafi w ręce któregoś z innych producentów. Jakbym miał zgadywać, będzie to pewnie któryś z producentów chińskich. Drodzy Państwo, i to tyle z takich ciekawostek na temat ciekawych wydarzeń ze świata I T. Teraz zapraszam na krótką przerwę, przerwę, a po przerwie pokażę stojące obok mnie serwery N A S, ponieważ jest to niezwykle ciekawe, niezwykle praktyczne rozwiązanie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za chwilkę.